Tak sobie pomyślałem, że nagram taki super krótki odcinek, który przybliża nas do dawnych, pradziejowych czasów budowy pieców kaflowych. Kiedyś z Duni, kochani Państwo, zbierali sobie takie krzemienie na... Ten to chyba nawet ma kształt serduszka, prawie że. Zbierali takie krzemienie na polach i tymi krzemieniami wypełniali kafle piecowe i w niektórych regionach kraju te kamienie były zwane mazurkami. Tak bardzo ładnie, ale poza tym, że było ładnie, to było też jeszcze fajnie, bo one akumulowały ciepło, akumulowały ciepło i pięknie to ciepło później oddawały przez wiele godzin. Dziękuję pięknie i serdecznie pozdrawiam.